Siema wszystkim, z tej strony LamBAZZ. W dzisiejszym odcinku dokończę zbierać belki i być może, no nie wiem, no na razie takie plany tylko. Zobaczymy, jak to się z czasem rozwinie.
Tak, kuku.
<laughs> Dobra, dzisiaj jest ze mną Demon.
Heja. Cześć.
Dawno go nie było, nie?
No, kawałek.
Siema. To co? W stodole jest chyba ta przyczepa, nie?
Aha.
Widły są chyba na polu. Zostawiłem.
Tak, żeby nam nie zjedli, nie ukradli. Dobra, weź przyczepę, ja pobiegnę, przejdę.
Przejdziesz się na piechotę?
Ta, po łąkach.
Dobra.
Już idę. Wow.
Tylko teraz w którą stronę tutaj? Nie wiem, tutaj jest ta przyczepa?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Jest, tutaj, dobrze trafiłem.
Idę sobie po łączkach. Po rowie.
Dobra. No ja już jadę.
Nie ci. Ja już chyba widzę widły.
Tak, a ostatnio tam ktoś pisał w komentarzu, że jak nagrywam, to nigdy nie dochodzę tam do jakichś innych prac, tylko nagrywam żniwa i kończę sezon. No, nie skończyłem tego sezonu jeszcze. Jeszcze tam kilka odcinków jakichś tam w planach jest. Tylko że nie bardzo wiem, co mam pokazywać, jakbyście tak byli, tacy mili byli i byście mogli mi napisać, co tam mógłbym nagrać. No.
Fajnie by było.
Dobrze by było takie... No nie wiem po prostu, co tu można nagrywać jeszcze.
Tu jeszcze zostało na tym pierwszym polu. I sorry, że ci przerwę, ale jeżeli ktoś by się pytał, co się dzieje z serwerem, no to wielkie sorry z mojej strony, ale po prostu drugi head admin odpuścił sobie kompletnie na rzecz innej gry. To ja po prostu nie jestem w stanie sam tego ogarnąć i na serwerze zdarzają się bugi, sam się wyłącza. Także jakby ktoś się pytał, co się dzieje, to raczej już, jeżeli tylko skończy się już, że tak powiem, już hosting, to już serwer prawdopodobnie nie będzie wznawiany. A jeżeli będzie, to już na pewno nie z tą samą osobą.
Chodzi o serwer do CS.
Dokładnie. Tutaj zostało jeszcze? Bo nie widzę. Tam jedna została, ty.
A cofnąć?
Ty idź. Nie, dobra, przejdę. Bo ty chyba w środek wjechałeś, nie?
W środek wjechałem.
O, a belka mi spadła z wideł. Tu co to ma być?
Co?
Nie może się załadować. W ogóle weź o, patrz, działa. Jakby spada mi... O, działa.
O, jest.
Czekaj, czekaj, stój, stój, stój. No tam jeszcze ta, co mam na widłach, jeszcze jedna tam leży.
Trochę jest tych belek, wiesz?
No zobacz, ile jeszcze tam na tamtym polu jest.
No masakra.
Masz tam coś... Ta, po lewej coś masz?
No jest, ale tu z przodu bar.
Jedno.
O, dobra.
I przejedź tak, żebyś miał dwie po prawej.
Tu jeszcze jedna będzie po lewej, ale to tam kawałek dalej.
Widzę, widzę. To ja się tam przejdę już. Wow. Troszeczkę laguje. No dawaj. Ty czemu to się nie chce wrzucać? No bo już się wrzuciło, bo nie wiem. Wrzuciło się chyba.
No jeszcze jedna z tyłu została, belka.
No to pewnie się nie wrzuciło. Gdzie?
Ale daleko tam z tyłu.
I tu jest jeszcze jedna. Nie, już takie chwasty są, że już ślepy jestem.
<laughs> No nie wiem, na to pole chyba coś się wyleje. Nie wiem, w następnym odcinku może.
No, dobra, dawaj dalej.
Poczekaj chwilę. Ja muszę wysiąść.
Aha, dobra. Ja to już załaduję.
No dobra. Co, już? Wszystkie?
Tam jeszcze jedna została, to ja się po nią przejdę. Uff, ale męczące. Ciężkie te belki dla owiec.
No to może ja trochę poładuję teraz.
Podjedź no to.
No już jadę.
Się nie chce mi się tam iść.
Ty, a nie chcesz się zamienić?
No w sumie możemy, bo <laughs> mnie już ręce bolą. Drzwiczki.
Dobra, gdzie to jest? Tu jest belka. Jest trochę tych belek. Wiem, że belki miała zabrać ekipa rolnicy mechanicy, ale też mówiłem wam wcześniej, że coś tam się u nich niedobrego działo i chyba nie nagrywają.
Weźmiesz mi tą sprzede mnie, bo chyba nie przyjadę.
No, czekaj, idę już. Dobra.
I teraz musimy sami sobie radzić.
Nie wiem, jeszcze tam napiszę. Zapytam się dokładnie, o co tam chodzi. Tutaj następna jest. Dobra.
Dobrze, jadę czy za szybko?
No dobrze. Nadążam. O kurde, wysoko.
No. Już się wysoko robi. No mi ciągnik ucieka na sprzęgle.
No, chyba ostatnia warstwa nawet już.
Nie wiem, czy tam wyżej sięgniesz.
A raczej nie. I wiesz co, i tak myślę, że chyba skończymy odcinek, czy jeszcze coś kombinujemy dalej.
Nie wiem, możemy skończyć, dokończymy tam zbieranie. Już poza odcinkiem, no bo pewnie to jest nudne dla was. Uff, no i w następnym odcinku będzie coś, myślę, ciekawszego. Bo już chyba mamy plany, co będziemy robić.
Tak. Tak mi się też wydaje. Dobra.
No dobra.
To by było na tyle w tym odcinku. Na razie. Cześć.
No trzymajcie się. Heja.